Dzień dobry, dobry wieczór, a także dobry ranek, wspaniali ludzie, niezależnie od tego, w jakim zakątku świata będziecie mnie oglądali, a także niezależnie o jakiej porze dnia i nocy. Jeżeli jeszcze nie subskrybujecie mojego kanału, to zróbcie to teraz, a ja postaram się dostarczać ciągle wartościowe i interesujące informacje. Zanim przejdziemy do szczegółów, muszę tylko zaznaczyć, że ja nie jestem doradcą inwestycyjnym i to, co powiem w tym filmiku, nie może być traktowane jako rekomendacja inwestycyjna czy też porada inwestycyjna. To, co powiem, ma charakter wyłącznie informacyjny i edukacyjny. Dobra, a teraz już przechodzimy do szczegółów. Cena bitcoina wynosi obecnie dwadzieścia tysięcy siedemdziesiąt dziewięć dolarów i dziewięćdziesiąt dwa centy po wzroście o jeden przecinek zero dziewięć procent w ostatnich dwudziestu czterech godzinach, a jeżeli chodzi o ostatnie siedem dni, no to jest spadek o siedem przecinek zero siedem procent. Natomiast cena Ethera wynosi tysiąc czterysta pięćdziesiąt osiem dolarów i czterdzieści jeden centów po wzroście o jeden przecinek siedemdziesiąt pięć procent w ostatnich dwudziestu czterech godzinach, a jeżeli chodzi o ostatnie siedem dni, no to jest spadek o siedemnaście przecinek czterdzieści trzy procent. Indeks Fear and Greed wynosi dwadzieścia siedem punktów i wzrósł od wczoraj o pięć punktów i z obszaru ekstremalnego strachu przeszliśmy do obszaru strachu. Jak spojrzymy na kryptobomble, no to widzimy, że tutaj no zdecydowanie przewaga tokenów rosnących, no i prym tutaj wiedzie Ape ze wzrostem o osiemnaście przecinek cztery procent, na drugim miejscu jest L D O ze wzrostem o siedem przecinek sześć procent, a na trzecim miejscu Chiliz ze wzrostem o siedem przecinek cztery procent. Natomiast jeżeli chodzi o tokeny spadkowe, no to tutaj wiedzie prym E T H W ze spadkiem o osiemnaście przecinek osiem procent. Na drugim miejscu jest Luna ze spadkiem jeden przecinek osiem procent i na trzecim miejscu X M R ze spadkiem o jeden przecinek trzy procent. Słuchajcie, tutaj prosiliście mnie też, żebym od czasu do czasu Wam jakieś ciekawe filmiki podsyłał. No i powiem Wam, że tutaj no, lekturę na niedzielę możecie sobie obejrzeć film pod tytułem Bitcoin, The End of Money as We Know It. No i tutaj jest przedstawiona historia jak systemu monetarnego, a także tutaj Bitcoina, jak działa Bitcoin. Także filmik trwa godzinę czasu, także można sobie w niedzielę poświęcić na to czas, a uzupełnieniem tego filmiku jest ten tutaj bardzo fajny filmik The Monetary System Visually Explained, czyli tutaj jest wyjaśnione dokładnie, jak działa system monetarny, no i jak tutaj powiedzmy powoduje to, że no ludzie muszą <laughs> pracować tak na spłatę kredytów i no bardzo ciekawy filmik, wizualnie tak przedstawiony, jak działa system monetarny, także również polecam do oglądnięcia. Oba filmiki są w języku angielskim. Ten trwa dwadzieścia jeden minut, także niecałe półtorej godzinki można sobie poświęcić i oglądnąć tutaj, no i się z tym zapoznać. A teraz mamy tutaj ciekawą bardzo, dwie w sumie będą informacje o tym, że na przykład tutaj możecie zobaczyć sobie na Twitterze filmik, on jest na kanale, czekajcie, C N B C Overtime. No i tutaj ten gościu mówi, że jakby teraz jest najlepszy czas do kupna dołka, no bo on mówi, że obligacje, czy tam notowania obligacji w Stanach Zjednoczonych pokazują, że inflacja w połowie przyszłego roku spadnie do poziomu dwóch i pół procenta, czyli według niego te obecne dane, które są pokazywane o inflacji, to jest szczyt tej inflacji, no i od tego momentu będzie ona spadała. No i on uważa, że tutaj jest najlepszy czas na zakupy dołków właśnie na rynkach. No a tu mamy podobny tutaj, podobny sposób patrzenia na rynek, bo widzimy, że Cathie Wood wykorzystuje obecne spadki do akumulacji akcji na Wall Street. No i widzimy, że właśnie zarządzająca ARK Innovation gra przeciwko rynkowi i spodziewa się deflacji za kilka kwartałów, czyli nawet ona tutaj bardziej jeszcze widzi ten spadek inflacji niż ten gość, który Wam przed chwilą pokazywałem. No i czekajcie, tutaj sobie chyba zaznaczyłem, tak. No i zobaczcie, właśnie Cathie Wood, zakupy Cathie Wood mogą mieć głębszy sens, jeśli odniesiemy je do jej niedawnego wpisu na Twitterze, no ponieważ ona twierdzi, że czeka nas deflacja, w czym również popiera ją Elon Musk. No i takie założenie pozwala wnioskować, że w przyszłym roku mogą czekać nas obniżki stóp procentowych i tym samym wzrosty na akcjach spółek technologicznych, zapewne podobne do tych, z jakimi mieliśmy do czynienia w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku. No a wiecie, jak będą wzrosty na spółkach technologicznych, to i również na rynku krypto. No i ona tutaj zainwestowała gdzieś, czekajcie, czterdzieści chyba milionów, no nie wiem gdzie tutaj, kurczę, już drugiego wątku nie mogę sobie zaznaczyć. No ale tutaj chodzi o to, że jej zakupy akcji spadły od stycznia, no ale zaczynają rosnąć w ciągu ostatnich kilku dni. No i widać, że tutaj jakby te przekonanie o tym, co mówi, że tutaj właśnie no, inflacja Znaczy, że będzie deflacja, to, to, to nabiera sensu. No i tutaj widzimy, że właśnie ona kupiła we wtorek akcje dwudziestu siedmiu spółek, na które wydała około czterdzieści milionów dolarów. Dobra, idziemy dalej. No i tutaj widzimy, że podczas The Merge było dużo ataków hakerskich, były właśnie ataki tutaj phishingowe, tak, gdzie chyba tutaj oni zhakowali różne zweryfikowane konta, no i właśnie podsyłali jakieś wiadomości, tak, i linki, gdzie można było, znaczy gdzie były takie informacje, że możesz coś przesłać i zarobisz dwa razy więcej. No i oczywiście jak ktoś przesłał środki, no to te środki zniknęły, także widzimy, że oszustwa tutaj no, mają się cały czas dobrze. No i tutaj właśnie też na Twitterze tacy, takie, tacy, tacy osobnicy działają. Natomiast tutaj widzimy w tym artykule przedstawiane są zasady, jak przetrwać krypto zimę, czyli rynek tutaj niedźwiedzia, czyli tą bessę. No i czekajcie, tutaj gdzieś długi jest ten artykuł. Aha, no i dobra, i tutaj mamy, że dla początkujących polecają zasadę kup i trzymaj, a także uśrednianie ceny zakupu według tutaj modelu tak dollar cost averaging. Natomiast dla średnio zaawansowanych polec-, polowanie na spadki, tak, no i tutaj mówią, że no według tej strategii należy kupować tokeny, które osiągnęły swoją historycznie najniższą cenę, czyli all time low. Dla średnio zaawansowanych również dywersyfikacja portfela, no a dla zaawansowanych wykorzystywanie instrumentów pochodnych do zabezpieczenia ryzyka. Tutaj widzimy również, że górnicy Ethereum przejdą na Ethereum Classic, tak mówi Aleksander Fedorow, no bo wiadomo, że właśnie jeżeli mają te koparki tak zakupione, no to ich nie wyrzucą, tylko chcą przejść, żeby właśnie utrzymać te zarobki, czy też jeżeli niedawno kupili, no to żeby mieć na spłatę tych koparek. Kolejna informacja jest taka, że właśnie tutaj, jeżeli chodzi do, o tego Ethera Proof of Work, to że Grayscale Investments złożyło deklarację dotyczącą praw tutaj tokenów E T H W do amerykańskiej Komisji Papierów Wartościowych i Giełd. No i według komunikatu prasowego firma ustaliła dwudziestego szóstego września jaką datę ustalenia prawa do dystrybucji właśnie praw do tokenów tutaj Ethereum Proof of Work. No i według tej firmy jej trust ma prawo do trzech milionów tokenów E T H W, a fundusz do czterdziestu przecinek sześć miliona tokenów E T H W.
No i zamierza sprzedać je w okresie, który prawdopodobnie nie przekroczy stu osiemdziesięciu dni, także to może mieć znowu wpływ na znaczący tutaj spadek kursu właśnie tego tokena E T H W. Kolejna informacja jest taka, że ekolodzy żądają przejścia Bitcoina na Proof of Stake, ponieważ The Merge udowodniło, że zmiana kodu jest możliwa. No i widzimy, że w czwartkowym ogłoszeniu po aktualizacji The Merge amerykańska organizacja tutaj Environmental Working Group ogłosiła, że rozpocznie kampanię o wartości jednego miliona dolarów, której celem będzie nakłonienie Bitcoina do przejścia na bardziej ekologiczny konsensus Proof of Stake, właśnie tutaj z tego protokołu Proof of Work. No i słuchajcie, tu oczywiście chodzi o jakieś interesy, to nie ma tak, że wiecie, wielokrotnie tutaj jest na Bitcoinie pokazywane, że Bitcoin staje się coraz bardziej no, przyjazny środowisku, tak, bo korzysta też z takiej energii na przykład z gazu, gdzie ten gaz jest na przykład spalany, tak, a no właśnie wtedy górnicy wykorzystują tą energię, tak, także nie powodują tego, że się ten C O dwa przedostaje do atmosfery, no ale wiecie, tu jakieś interesy są, no i oczywiście aktywiści zostali włączeni do tutaj tego ruchu. Tutaj widzimy znowu, że prezes Binance uważa, że ramy regulacyjne krypto prezydenta Bidena to dobra wiadomość i ponieważ administracja Bidena wydała w piątek swój pierwszy dokument na temat kryptowalut i tego, jak należy uregulować tą klasę aktywów, no a prezes Binance Changpeng Zhao uważa, że działania U S A są dobrym znakiem dla branży krypto, ponieważ właściwe podejście pomoże chronić konsumentów i rynki. No i C Z powiedział również, że jego firma będzie współpracować z U S A, a także innymi globalnymi organami regulacyjnymi, aby poprawić postrzeganie i przyjęcie branży krypto. No i ostatnią wiadomością, jaką przygotowałem dla Was na dzisiaj, jest taka i taka, że zatwierdzenie E T F-u Bitcoina na rynek spot może być znacznie bliższe po tym, jak nowy fundusz, tu nazwy nie będę czytał, złożył wniosek na podstawie ustawy o papierach wartościowych z tysiąc dziewięćset trzydziestego trzeciego roku, ponieważ wszystkie inne E T F-y Bitcoina w U S A do tej pory były zgłaszane zgodnie z ustawą o firmach inwestycyjnych z tysiąc dziewięćset czterdziestego roku. No to widzimy, że tutaj <laughs> no, próbują z każdej strony jakby podejść ten S E C, żeby w końcu no, musiał zatwierdzić tego E T F-a Bitcoina na rynek spotowy, czyli na tego fizycznego Bitcoina, bo wiemy, że na razie E T F-y w Stanach są, ale tylko tutaj na rynki instrumentów pochodnych. No i widać, że tu kombinują, tak, myślą, co tu zrobić, żeby te E T F-y Bitcoina na rynek spot w końcu zostały zatwierdzone. No i zobaczymy właśnie, czy jak tutaj S E C się ustosunkuje do tego właśnie wniosku na podstawie tej ustawy z tysiąc dziewięćset trzydziestego trzeciego roku. Dobra, to wszystko, co miałem do przekazania dzisiaj. Dziękuję bardzo za oglądnięcie i wysłuchanie tego materiału. No i do usłyszenia w kolejnych filmikach. Trzymajcie się, cześć!